Historia braci Kaczyńskich to jest również możliwość zobaczenia, jak często decyduje przypadek. Przecież w czasach premiera Buzka to oni praktycznie nie istnieli. Nie byli żadną siłą ważną i tak dalej, i tak dalej. I Buzek szukał kogoś na ministra sprawiedliwości już w drugiej jakby części swoich rządów. I podobno Waldemar Kuczyński podsunął mu Lecha Kaczyńskiego.
Kto by pomyślał dzisiaj, że Waldemar Kuczyński by podsunął Lecha Kaczyńskiego?
I tak przynajmniej Kuczyński twierdzi, wie pan. I ten moment jest elementem sprawczym. PiS narodził się na nowo. Lech Kaczyński wyjął telefon. Ja chciałem wyjść, jak zobaczyłem, że chce gdzieś telefonować, tak, ale prezydent mówi, niech pan zostanie. No i proszę pana, do kogo zadzwonił? No, zadzwonił do brata.
Dobra.
Bo, tak, powie coś takiego, słuchaj, wylądowaliśmy, wszystko w porządku, mam dzisiaj taki i taki program, będę cię informował.
Takie po prostu wylądowaliśmy, jesteśmy, wszystko w porządku, tak?
Pomyślałem sobie, co za jakaś taka zażyłość wyjątkowa, wie pan, między jednym bratem i drugim. No, między nimi taka zażyłość panowała, sam byłem świadkiem.